Witam Was bardzo serdecznie na kanale. W dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak obliczyć sobie koszt przejazdu autostradami w Chorwacji, bez względu na to, do jakiego rejonu Chorwacji udajecie się w te wakacje. Bardzo fajna strona, bardzo przydatne informacje dla nas, dla kierowców. Otwieramy przeglądarkę Google, wpisujemy adres hac kropka hr ukośnik hr ukośnik interaktywna karta. Otwiera nam się chorwacka strona z przebiegiem autostrad. Prawym przyciskiem myszy otwieramy zakładkę przetłumacz na język polski. Będzie nam po prostu łatwiej. I tutaj po lewej stronie mamy najpotrzebniejsze rzeczy, którymi będziemy operowali tutaj na tej stronie. Autostrady. Po naciśnięciu tutaj tego, tej, tej strzałeczki na dół rozwija nam się, rozwijają nam się autostrady. Mamy tutaj informacje o miejscach odpoczynku. Mamy tutaj informacje o obiektach, czyli tunele, mosty, wiadukty i punkty poboru opłat, cennik. Już Wam pokazuję, jak policzyć sobie przejazd autostradami w Chorwacji. Będzie to materiał dla osób, które jadą przez Słowację i Węgry, jak i też te osoby, które będą się poruszały przez Czechy, Austrię i Słowenię. Więc zacznijmy od pierwszej grupy ludzi, który, którzy będą jechali przez Słowację i Węgry, więc będą przekraczali granicę tutaj w Letenie. Jest, są tutaj dwa przejścia graniczne, jedno mniejsze, drugie większe. I teraz dokąd, dokąd się udajecie? Na swoim przykładzie, na swoim przykładzie podam Wam tak. Jadę przez Słowację i Węgry, więc będę przekraczał przejście graniczne w Letenie i jadę na sam, na samo południe, tutaj miejscowość Plocze i tutaj kończy się ta autostrada. Dalej będę wjeżdżał przez Bośnię i Hercegowinę. Do Bośni i Hercegowiny będę wjeżdżał, aby po prostu dotrzeć do mojego miejsca docelowego, jakim jest Orebić na półwyspie Pelješac. Tak więc pokażę Wam teraz, ile mnie wyniosą autostrady w Chorwacji. Więc najprościej, bo gdy rozwiniecie sobie tutaj te autostrady, nazwę tych autostrad, to wy tak dokładnie nie wiecie, co tutaj jest za punkt i tak dalej. Czyli jak się do tego odnieść i jak to, jak to sobie zrobić naj, najprościej. Pozwijajmy te wszystkie zakładki, żeby nam się tutaj już nic nie mieszało.
Tak? I teraz najłatwiej to jest wpisać punkty poboru opłat. I teraz wszystkie, wszystkie punkty poboru opłat otwieramy i widzicie, wyświetlają nam się zielone kółeczka z oznaczeniem drobnych pieniążków. I tutaj mamy oznaczenie przejścia granicznego, które się nazywa A cztery Gorican, czyli ja tutaj prze-, będę przekraczał granicę. Więc teraz przechodzę do obliczania opłat, obliczanie opłaty drogowej, rozwijam to i wybieram punkt początkowy, taki jaki tutaj jest napisany, A cztery Gorican. Wszystko jest alfabetycznie, czyli jedziemy i szukamy autostrady A cztery, A cztery Gorican i wybierz cel podróży. E, czy udajecie się do Makarskiej, czy do, udajecie się do, e, Orebicz, dajmy na to, to wy tutaj tej miejscowości nie znajdziecie w tej spisie, w tym spisie, więc musicie się cofnąć do, do po prostu miejsca waszego docelowego i poszukać najbliższego, że tak powiem, danej miejscowości, e, punktu poboru opłat, czyli tutaj mamy A jeden Karamatici, więc szukamy A jeden Karamatici. Jest, jest. Na czerwono, jak widzicie, wyskoczyła już tutaj autostrada, jaką będę jechał i mamy tutaj na dole oznaczenie i wyliczenie. Strona jest chorwacka, aktualizowana praktycznie co dzień, więc czas przyjazdu pięć trzydzieści osiem godziny, pięćset dziewięćdziesiąt pięć kilometrów i siedemset metrów, dwieście siedemdziesiąt pięć kun, co daje nam na dzień dzisiejszy przy dzisiejszym kursie walut sto sześćdziesiąt sześć złotych i siedemdziesiąt trzy grosze. Także tak widzicie, można policzyć sobie koszt, y, przejazdu. Y, Wiele osób, y, będzie jechało, y, na przykład przez Czechy, Austrię i Słowenię. Więc cofamy się do przejścia granicznego, gdzie wpadacie ze Słowenii do, do Chorwacji. I tutaj najpopularniejszym przejściem tutaj jest Trakošćan, więc wpisujemy, szukamy autostrady A dwa, mamy i załóżmy, że udajemy się, e, w kierunku Makarskiej. Więc szukamy, więc szukamy tutaj Makarskiej i najbliższy zjazd i punkt poboru opłat to mamy A jeden Zagwozd. Więc szukamy A jeden Zagwozd. Alfabetycznie wszystko jest, e, w tych nazwach, także A jeden zagwozdź mamy. I spójrzcie, macie tutaj czterysta dziewięćdziesiąt dwa kilometry, cztery godziny, czterdzieści sześć minut, dwieście dziewięć kun. Już wbijam w kalkulator walutowy i już Wam powiem, ile to będzie na nasze. dwieście dziewięć kun, to jest sto dwadzieścia sześć złotych. Zapłacicie, przekraczając granicę ze Słowenią i udając się do Makarskiej. Także bez względu na to, gdzie, gdzie będziecie się udawali, tak możecie sobie po prostu przeliczyć mm, koszt autostrad w Chorwacji. Bardzo fajna strona, bardzo prosto widzicie wszystko wy-, wyjaśnione. E, mało tego, e, ja tutaj wyczyszczę wszystkie filtry, e, bo im więcej informacji po prostu wy tutaj na tym lewym pasku zaznaczycie, tym więcej będziecie mieli tutaj tych oznaczeń na autostradach i w końcu, e, nic tutaj nie będzie widać, nie? Także, także lepiej, e, sobie to wszystko po prostu po-, pozamykać. O, i teraz, e, macie tutaj czerwo-, e, takie żółte na przykład wykrzykniki. E, co one oznaczają? Więc najeżdżając na taki żółty wykrzyknik, w prawym górnym rogu wyświetla Wam się informacja, co na tej drodze się dzieje, od kiedy to się dzieje i do kiedy to się będzie działo. Także też bardzo, e, fajne informacje, bo, e, no nieraz zdarzają się na trasie różne, e, różne po prostu, mm, roboty, zwężenia, e, czy, czy objazdy, także macie tutaj wszystko wyszczególnione, opisane, bez względu na to, na jaki trójkąt po prostu najedziecie, e, to macie tutaj pracę na autostradzie A cztery i tutaj jest przewidywany czas trwania prac na przykład do pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To jest pierwsza sprawa odnośnie, e, właśnie tych, tych, e, żółtych, e, wykrzykników, co dzieje się na drodze, ale macie tutaj też dodatkowo, e, umiejscowione kamery. Są kamery na autostradach i już możecie na przykład sobie, e, sprawdzić, czy wy na przykład gdzieś, e, na przykład Bregana, przejście graniczne w Breganie, czy nie będziecie stali w korku. Podgląd jest, y, na żywo, także jak widzicie, w stronę Chorwacji stoi raz, dwa, trzy, cztery, może pięć samochodów. Datę macie dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego rok, szesnasta czterdzieści cztery. E, Jedźmy dalej. <clears throat> Jedźmy dalej, na przykład najbliższe przejście graniczne, e, znaczy najbliższe, e, przejście graniczne, którym ja będę przekraczał granicę, to jest Letenie. Najbliższa kamera jest w miejscowości Cakowec, więc tutaj widzicie, mamy pusto.
I przejście graniczne, jakie najprawdopodobniej wy będziecie wjeżdżali do Chorwacji, jadąc przez Czechy, Austrię i Słowenię, więc to jest Maciej, Górny Maciej, więc widzicie, że w stronę Chorwacji stoją samochody w korku. I tak macie możliwość zobaczenia sobie podglądu na żywo, co dzieje się w danym momencie na granicy. Tak dla Was jadących, gdy zauważycie, że jednak jest duży korek w okresie wakacyjnym na Macieju, kierujcie się, kierujcie się na Breganę. Na Breganie zazwyczaj jest mniejszy ruch i parę aut tylko stoi, także sam, sam z własnego doświadczenia wiem, że nieraz po prostu jest lepiej wykręcić i, i pojechać przez, przez Breganę. Także tu mamy, to mamy przejścia graniczne. Zwińmy sobie te, te kamery, wyłączmy. Wciskając zakładkę miejsce odpoczynku, mamy tutaj na przykład informację o stacjach benzynowych. I teraz wszystkie stacje, które są na autostradach w Chorwacji, macie tutaj wyznaczone. Dodatkowo, jeżeli wciśniecie na przykład na stacje benzynowe e, wszystkie, no to pokażą Wam się wszystkie autostrady, e, wszystkie stacje benzynowe, jakie Wy napotkacie na autostradzie. Co jeszcze z takich ciekawostek? Coraz więcej ludzi porusza się samochoda-, samochodami elektrycznymi. Mamy tutaj elektryczna stacja ładująca. Po wciśnięciu tego pojawi nam się właśnie tutaj na, na czerwono, jak widzicie, macie tutaj stację, stację ładującą auta elektryczne. Dodatkowe informacje, czy na stacji jest sklep, czy szukacie kawiarni, czy spani, spania, czy toalety, czy kabiny prysznicowej, czy kantoru. Także, także wszystkie właśnie przydatne informacje znajdziecie tutaj po lewej stronie w tej, w tej zakładce. Gdyby Was interesowało, czy, czy po drodze będziecie mijali jakieś tunele, mosty czy wiadukty, też możecie sobie wejść. Tutaj macie spis tuneli, przez jakie, przez jakie będziecie jechali, mosty i tak jak już wcześniej pokazywałem, punkty poboru opłat, kamery oraz obliczanie opłaty drogowej. Wbijajcie, możecie sobie, mówię, tutaj policzyć koszt waszego przejazdu i, i myślę, że ta strona pomoże Wam. To tyle. Dziękuję, jeżeli pomogłem, super, cieszę się. Masz pytania, pisz, będę umiał, odpowiem. Jeżeli tym materiałem pomogłem, bardzo się cieszę. Subskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!